Zakrzepica wyjaśniona w mniej niż minutę. Wyróżniamy dwa typy żył kończyn. Powierzchowne, często widoczne gołym okiem pod skórą i głębokie, schowane pomiędzy mięśniami. Mówiąc zakrzepica, najczęściej mamy na myśli zakrzepicę żył głębokich kończyn dolnych, rzadziej górnych. Krew krzepnąca w żyłach głębokich sprawia trzy problemy. Po pierwsze, tu i teraz blokuje odpływ krwi z kończyny, powodując ból i obrzęk, a w skrajnych przypadkach niedokrwienie, martwicę i amputację. Po drugie, w dłuższej perspektywie czasu naczynia żylne mogą zostać uszkodzone, co prowadzi do niewydolności żylnej, przewlekłej choroby żył kojarzonej z żylakami, obrzękami i ciężkością nóg. Po trzecie, zakrzep może się urwać i powędrować do naczyń płucnych, gdzie tworzy zator. Objawy zatorowości płucnej zależą od jej rozmiaru. Od braku objawów poprzez objawy podobne do zapalenia płuc po nagły zgon. Zakrzepica może dotyczyć też innych żył, np. mózgowych, wątrobowych czy wspomnianych na początku powierzchownych żył kończyn. Ale wtedy objawy są typowe dla konkretnej lokalizacji.